Sławomir Miklicz, kandydat do Sejmu, numer 7 na liście Platformy Obywatelskiej. Sławomir Miklicz jest prawnikiem, od 10 lat pracuje w samorządzie. Już jako 27-latek zasiadał w Radzie Miasta Sanoka, później był radnym Sejmiku Wojewódzkiego, obecnie pełni funkcję wicemarszałka województwa podkarpackiego. Odpowiada za służbę zdrowia i informatyzację. Między innymi dzięki jego zaangażowaniu, najpierw jako radnego wojewódzkiego, a później wicemarszałka, do końca 2013 roku z Regionalnego Programu Operacyjnego na południe Podkarpacia trafi łącznie 1 700 000 000 złotych jako dofinansowanie złożonych projektów. Sławomir Miklicz w sposób szczególny wspiera służbę zdrowia. Mocno zabiegał o budowę lądowiska przy sanockim szpitalu i przeniesienie oddziału kardiologii do nowych pomieszczeń. Dzięki jego wsparciu na południu Podkarpacia powstają orliki i boiska wielofunkcyjne. Jest jednym z inicjatorów przekazywanej od kilku lat dotacji dla Muzeum Historycznego w Sanoku, mającego unikalne zbiory nie tylko w skali naszego kraju, ale i Europy.
Rzadko spotyka się takie osoby jak wicemarszałek, które łączą bardzo różne doświadczenia, doświadczenia biznesowe, wrażliwość na kulturę, wrażliwość także na sprawy społeczne. Ja muszę powiedzieć, że z punktu widzenia ministra kultury właśnie osoby, które posiadają kompletne doświadczenia, są najcenniejsze, bo inwestują wszystko to, co ma wartość nie krótkotrwałą, ale taką długookresową.
Proszę Państwa, w polskim parlamencie potrzebne są nowe twarze, potrzebne są osoby energiczne, znające problemy naszego regionu, osoby, którym się chce. A taką osobą jest Sławek Miklicz, doświadczony samorządowiec, osoba otwarta dla ludzi, osoba, która chce rozwiązywać te problemy i która wie, jak to zrobić. I ja dwoma rękami wspieram Sławka. Czy się znajdzie w polskim Sejmie, zależy od Państwa. Ja namawiam na to, abyście Państwo oddali na niego głos 9 października.
Sławomir Miklicz to człowiek dialogu, kompetentny i skuteczny, lokalny patriota, potrafiący działać dla dobra całego regionu. Ma jasno określone cele. Jego największym marzeniem jest nowoczesna Polska. Sławomir Miklicz, pozycja numer 7 na liście Platformy Obywatelskiej.
Od 9 lat pracuję w samorządzie. Znam dobrze problemy tego regionu, wiem dobrze, co jeszcze trzeba zrobić, dlatego też zdecydowałem się kandydować w wyborach do parlamentu i proszę Państwa o oddanie na mnie głosu 9 października.
Sławomir Miklicz, pozycja numer 7 na liście Platformy Obywatelskiej.
Platforma Obywatelska. Zrobimy więcej.